Witamy w Fitness Klubie Multifit, znajdującym się w Białymstoku przy ulicy Mickiewicza 44. Fitness Klub zapewnia standardowy zakres usług typu siłownia, zajęcia fitness, jogi, do tego sauna, solarium oraz suplementy diety i drobne akcesoria treningowe znajdujące się w naszym klubowym sklepiku. A oferta klubu jest adresowana do wszystkich praktycznie grup wiekowych, poczynając od 16 roku życia, a kończąc na seniorach. A w naszym klubie to, co jest takim wyróżnikiem, klienci znajdują bardzo przyjazną atmosferę. Jesteśmy ukierunkowani przede wszystkim na poprawę zdrowia, samopoczucia, na spędzanie czasu w sposób efektywny, ale również przyjemny. Dysponujemy oprócz profesjonalnego sprzętu równie profesjonalną kadrą instruktorską, jeżeli chodzi i o instruktorów siłowni, jak i prowadzących zajęcia grupowe. Jeżeli chodzi o siłownię, oferujemy również treningi personalne, gdzie ta indywidualna opieka jest najbardziej wszechstronna. W uzupełnieniu do oferowanych usług mamy możliwość wykonania analizy składu ciała oraz pomiaru ciśnienia krwi na medycznych urządzeniach specjalnie do tego dedykowanych i certyfikowanych.
Nasi klienci mogą też trafiać na ciekawe promocje. Mają one bądź charakter stały, bądź okresowy. Przykładowo do takich promocji o stałym charakterze jest to promocja Przyprowadź znajomego, gdzie przyprowadzając znajomego, który po wykonaniu nieodpłatnego treningu czy uczestniczeniu w zajęciach grupowych podejmie decyzję o wykupieniu takiego karnetu, ten znajomy otrzymuje kartę członkowską za symboliczną złotówkę, natomiast nasz klient otrzymuje dodatkowy tydzień gratis. Jeżeli chodzi o godzinę otwarcia, klub jest czynny niemalże 365 dni w roku, za wyjątkiem Nowego Roku, Świąt Bożego Narodzenia i Wielkanocy, a godziny otwarcia klubu od poniedziałku do piątku są to od godziny 6:30 rano do 22:30, a w soboty od 8 do 20, w niedzielę od 9 rano do godziny 18. Natomiast wszelkie inne szczegółowe informacje dotyczące funkcjonowania klubu, jak też aktualnych ofert i innych wydarzeń można znaleźć zarówno na naszym profilu na Facebooku, jak też na stronie internetowej www.multifit.com.pl.